To, to, to jest chyba ostateczna walka, to za niedługo jest koniec, tak? Co jestem ciekawa, czym będzie trójka. <laughs> Moja głowa wybucha, no bo ja trochę też. Ja pierdzielę.
Hit him, Estevez!
Too fast. Anderson, pin him down with gunfire for me to get the light on him.
On it!
Damn it. Anderson, we lost power.
Eee, nie wiem, gdzie ja jestem. Zgubiłam się. Czy ty możesz łaskawie latarkę włączyć? Aha, bo ja nie mam amunicji do tego.
You picked a family to mess with, devil! Make us proud, Saga!
Czekaj, bo ja nie wiem, co ja mam zrobić. Ja mam go zwabić tutaj. I co ja mam zrobić z nim?
Anderson, I can't get the light on him.
Ale to ja mam czym walić? Czymkolwiek?
Got him. Get the light on him. Ah, got him. He's trapped. This is your shot, Anderson. Get the light.
Anderson, I dropped the gear.
Lights are out.
I'll fix it. We can hit him again.
Ja nie mam amunicji do niczego innego. A co to jest? Do czego to...
He's too fast. Shoot him to pin him down.
Aha, bo to ja przesuwam.
Back in business.
O matko. Czekajcie, bo ja nie ogarniam w ogóle, co tu się dzieje. Nie mam tej apteczki podpiętej. Um,
Viking blood in you, kiddo! Yeah! You're going down, devil!
gdzie on jest?
I can trap him with a light if you slow him down.
Hit him where it hurts, kiddo! You picked a family to mess with, devil!
Now, Estevez! The light! I got him as long as we got power. Shit, he's free. Lost the lights.
Look out, Anderson!
K C! Ammo! Gotta turn the lights.
Um,
Anderson, there's more gear waiting.
wszystko fajnie, tylko no.
We're ready to roll now.
Dobra. Yy... Fajnie. Co mnie zabiło właściwie?
Hit him, Estevez!
Yy...
He's too fast. Anderson, pin him down with gunfire for me to get the light on him.
On it.
Damn it. Anderson, we lost power.
Ja mam problem, bo ja nie mam tej apteczki podpiętej. I nie mogę jej użyć z tego szybkiego menu.
Now!
Got him.
Eee...
He's trapped. This is your shot, Anderson. Turn the lights.
A ja teraz nie mam w ogóle tej apteczki.
Ah, we lost power. He's free.
Bo ja bym musiała te światła na niego w takim razie, ale... O Jezus, nie ogarniam tego. Jaki ja mam cel? Skieruj reflektory na cele. Czyli nie na niego, na cele.
That's no fun! Don't let him fool
Ja nie słyszę tego, co oni do mnie mówią, bo ja nie, nie umiem słuchać. Jeszcze po angielsku, jak do mnie gadają.
Hit him, Estevez!
He's too fast. Anderson, pin him down with gunfire for me to get the light on him.
On it.
Damn it. Anderson, we lost power.
Bo on mnie rzuca jakimiś fafoclami.
It's back on.
You're gonna be sorry, Scratch.
Estevez! Lights!
Ha! Got him. He's trapped. This is your shot, Anderson.
Eee, tylko tu w ogóle nie ma tych świateł.
Turn the lights.
Gdzie one są?
Power is out. He's coming for you.
Tam są, o Jezus.
I'll get it running. Just be ready.
On jest powolny, nie jest wcale taki trudny.
You've got Viking blood in you, kiddo!
Tu jest to jedno światło, muszę pamiętać.
Ready to roll now.
Ała, tylko on rzuca te fale jakieś.
Anderson, stock up on ammo.
Show him, kiddo!
Now Estevez! I got him trapped. Go, go, go!
No.
Got away.
Jezu, serio?
Hang in there, Anderson.
Ale to się strasznie wolno kręci.
Need to rotate the lights.
Make us proud, Saga!
A little help?
Yeah! You're going down, devil!
Back in business.
O Jezus, myślałam, że...
There's more ammo waiting.
The lights, Estevez!
Got him.
Ja w tym czasie mam jeszcze amunicję zbierać i rzeczy i wszystko.
We lost power. He's free.
Look out, Anderson!
No mnie zabije, prawda? Dobra, wstawaj, wstawaj!
Need to point the lights at
Hurts, kiddo. Yes, Tiger!
Ech, lecz się.
Back.
Lecz się. Dobra, uciekaj. Uciekaj.
We need to work together to get him, Anderson.
I zbieraj amunicję. No, mogłabyś... Do czego ty masz tą amunicję teraz? Świetnie. Nie! Głupia wariatko. Ała. Mm, przeładowuj. Ja nawet nie wiem, gdzie jest ta druga lampa.
He's too fast for me. Shoot him!
Oh, use the light on him!
Mhm.
I got him pinned. Hurry, Anderson.
O, fajnie. Harry Anderson. Nie, to jest to, co jest przy...
Got away.
O Jezus, tam jest ta lampa.
I'll get it running. Just be ready.
O, tylko boska.
Need to get those lights facing the cell.
Mogli mi dać do czegoś innego. To się za długo przeładowuje, no, on mnie tu zamorduje. Przecież ja się nie mogę ruszyć. Ach. Spakować do celi światła na cele przesunąć. No, teraz później zauważyłam.
He's too fast. Anderson, pin him down with gunfire for me to get the light on him.
On it!
Damn it. Anderson, we lost power.
Ah, it's back on.
Czy oni to atakują, czy nie atakują? No ja nie wiem. O Jezus.
Trap him now!
Dobra.
Ha! Got him.
Jezus, nic nie widzę.
Trapped. This is your shot, Anderson. Turn the lights.
Jezus, jak ona się zabiera za to pięć lat.
He's free. Lost the lights.
I'll fix it. We can hit him again.
No, oczywiście, że fix it, no. Że ja się tu muszę męczyć.
Show him, kiddo!
Anderson, stock up on ammo. Back.
Mhm.
You're gonna be sorry, Scott. Yeah! You're going down, devil!
We need to work together to get him, Anderson.
No ja się staram.
Now, Estevez!
Yes, got the bastards.
Jeszcze przekręcam, jak on tu jest obok, nie?
Power is out. He's coming for you.
Anderson, He's coming.
No idę już, tylko no ja nie wiem za bardzo co ja...
You got Viking blood in you, kiddo!
Ja się muszę uleczyć.
You picked a family to mess with, devil!
Kurde, zaś nie mam.
Okay. We're back.
A. Nie no, Jezus.
Show him, kiddo!
Nie.
Teach him a lesson!
I can trap him with a light if you slow him down.
Jezus, czemu nie możesz mieć wybranych tych leczniczych środków cały czas? Tylko ja ci muszę za każdym razem to zmieniać. Fajnie.
That's no cop! Don't let him fool you! Hit him where it hurts, kiddo!
Nie, wlazłam do tej klatki znowu.
Anderson, I dropped gear for you.
He's too fast. Shoot him to pin him down.
Ja się staram, naprawdę się staram. Ludzie. Nie wiem, nie widzę go teraz.
You're gonna be sorry, Scratch.
O, cudownie.
Yes, Saga.
Mm. Nie mogę wziąć apteczki. Nie mogę, kurn... O, tak, świetnie. Znowu do tej klatki wlazłam. Ła, wskak... O Jezus.
Anderson, I can't get the light on him.
Przecież nie masz amunicji do tego. Tego też nie masz. Czemu nie zebrałam żadnej amunicji? Czy zebrałam? Do tego gówna zebrałam zaś. Już moglibyście go oświetlać. Gdzie on jest?
Got him. Get the light on him. I got him trapped. Go, go, go.
Dobra.
Lights are out.
There. The lights are ready.
Hang in there, Anderson.
To jest zrobione. Ja tego nie umiem unikać. Nie wiem, jak ja mam tego unikać, no.
Back in business.
Jezus Maria. Coś mi zmienia na nie tą broń, co trzeba.
Estevez! Lights!
Yes, got the bastards. Power is out. He's coming for you.
I'll fix it. We can hit him again.
Zaś te pierdy puszcza jakieś porąbane.
Ready to roll now.
Oczywiście, oczywiście.
He's too fast for me. Shoot him!
Ja się staram.
You got Viking blood in you, kiddo!
The lights, Estevez!
I got him as long as we got power.
Nie! Kurde!
Lights are out.
Anderson, he's coming.
Dobra, jeszcze raz musimy.
Show him, kiddo! You picked a family to mess with, devil!
Okay. We're back.
Nie! A, które to ja miałam przekręcać? Chyba to.
Make us proud,
Nie!
We need to work together to get him, Anderson.
Hit him where it hurts, kiddo!
Uciekaj, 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 uciekaj. Zrobimy kółeczko, bo ja nie wiem potem, gdzie te... Dobra, tamto światło mam przekręcać.
Now, Estevez! The light! Got him.
Szybko, szybko. No teraz już powinnam przekręcić.
Got away!
I'll get it running.
Now I need to get him in the cell.
Just be ready.
Scratch will follow me into...
Dobra. Jezus!
Estevez, Casey, now!
A nie rozmawiamy tutaj po innemu niż polski. Za bardzo. Epicka walka jak w Dragon Ballu, no no. Jezus Maria, ale się z... zgrzałam masakrycznie.
I'm sorry.
Wake? Is it you?
Oh, so sorry.
Did it work?
No właśnie. Chyba nie, nie do końca.
Casey?
Przeszło na Casey.
Scratch!
<laughs> Fajnie.
No!
Don't
Super, wylazło z Alana, przeszło na niego. No. Ja pierdzielę, masakra. No i zwiał.
I hate to be the bearer of bad news, folks, but it's official. Tearfest is canceled.
Hmm.
Today, Bright Falls feels a little less bright.
Za łatwe było. To jest koniec gry. Hmm? Nie, chyba nie. Ale teraz jesteśmy Alanem.
Tom, we need to get to our next gig. We're doing this for you and our lovely Saga.
Gdzie jest um, Saga?
You take care of things on this side.
Ale rozwaliło tą klatkę.
I'd seen it all play out, like a horror movie I'd been forced to watch.
Może Casey będzie bossem w trójce.
The Dark Presence held all the cards now.
Boże. A Saga chyba tam siedzi. Ja pierdzielę. Gdzie my jesteśmy teraz w tej historii? Daleko jeszcze do końca? Nie, to jest Estevez tam siedzi. No to gdzie jest Saga?
Come to me. Done.
Wciągło ją? Może ona poszła teraz na dno jeziora? Może ona wybuchła z tą klatką?
Welcome back, Wake. You are Wake now, right? With the shadow out of you?
<laughs> Teraz jesteś Wake'iem.
It's not the good news, at least. Bad news is, I haven't seen a situation this fucked since
No czekaj. Um, darcie się Thora Odina by mi przeszkadzało. No trochę, trochę to jest męczące, jak wszyscy się tam drą do mnie. Tym bardziej, że ja nie do końca jakby ogarniam, co oni do mnie krzyczą. Bo oni mi chcą po po pomagać, mówić, gdzie on stoi albo coś tam, ale no. Że ci wyskoczy, że koniec prologu. Rzucił ją do wody. Aha, okej, dobra, to nie, nie zajarzyłam tego w ogóle. Jeśli zrobią Polsat w tym miejscu i graj w trójkę, by dokończyć grę, to będzie <laughs> słabe. Miejsce, gdzie gra się rozpoczęła. Kurde, nie wiem.
the A W E in Eagle River. The Shadow's now in Alex, and Anderson is gone. We need to figure out how to salvage this.
O, chyba dasz mi y, rzeczy, rozumiem.
I'll do anything it takes to fix this, Agent Estevez. I'm the reason this is all happening.
It's never that simple.
<laughs>
But I should have put you in a box and shipped you off to a containment facility the second I laid eyes on you.
The only question now is, are you able to fix this?
I could try.
Not the most encouraging answer, but we'll make it work.
No, <laughs> nie jesteśmy w stanie jakby ogarnąć tego, no. Ale on wydostał się z jeziora, to nagle Sara, Saga chyba została porwana przez mrok. No. E, co do Sagi.
Scratch. The dark presence inside Casey. It threw Saga into the lake. If she ends up in the dark place, she could be there forever. It took me thirteen years to get out. Zane never did.
Hmm.
Tor and Odin went in after her, right? Maybe they'll get her out. With the power of rock and roll.
I saw them when I was trapped there.
<laughs> No, no.
They performed in my musical.
I'm immediately less optimistic about this.
What's the situation?
I've never seen an entity break a Bureau containment unit like that. And now the Dark Presence is occupying Agent Casey? When it attacked him in the woods, it must have been preparing for this.
And now he has the clicker.
Masakra.
Scratch will go to Bright Falls and use the clicker to bring about the horrific ending he wrote for Return. But I can still fix this.
How?
Scratch must have the manuscript. If I can read the ending, I can rewrite it. I need to go after him.
<sighs> Well, you won't get very far without these.
No, przyda się broń.
This plan is a real Hail Mary, Wake. I wish I could help, but this is all on you.
No, oczywiście.
I got you every kind of weapon we have available. Don't fuck it up.
Oczywiście wszystko na mojej głowie.
I needed a car. The F B I vehicle would be at the parking lot.
Aha, bo ja mam... E, dobra, tu mam pistolet, tu mam to. A teraz pytanie, czy my to ciągniemy, kurczę, jeszcze, bo w sumie powinniśmy kończyć. Ja nie wiem, jak długie to jeszcze jest. Czy tu jest jeszcze tylko walka ze zgrzytem i koniec, czy, czy coś jeszcze? Hmm. Powrócił do kontrol. O Jezus. Precelek za, za długie gry teraz gra. Ciągle. Ym... Kurczę. Bo ja bym to zostawiła. Tylko nie wiem, jak dużo nam zostało. Ym...
Bo jest jeszcze finałowy boss chyba oprócz tego zgrzytu. Więc by został tylko on. Wydaje mi się, że jeszcze trochę nam zostało. Yy, za tydzień skończyła, bo tak się sporo dzisiaj z walkami namęczyłaś. No, jeszcze zwłaszcza, że nie wiem, jak dużo tamtej walki ostatecznej nam zostanie. Bo jeszcze jakoś sagę musimy wyciągnąć. Jeszcze musimy dotrzeć na Deerfest. Yy, widzę, że tu jest jeszcze coś z pokojem pisarza. Yy, dobra, zostawmy to. Yy, zobaczmy jeszcze tylko, gdzie się ta gra zapisała, chociaż powinna się zapisać po walce. sześć minut temu był szybki zapis. Najwyżej, nie wiem, czy tam jakaś scenka była. No to prawdopodobnie ta scenka się odpali chyba od nowa. Bo tu nie ma zapisu jakby nigdzie. Może jeszcze zerknę, czy tu zapisu nie ma czasem jakiegoś normalnego. Tam coś się na, na górze świeci, ale to chyba generator. Mm. <laughs> Super, Lawrence. No, z tym ostatecznym bossem też możemy się pomęczyć. Ci poszli ją szukać w jeziorze w ogóle. Wywalonet. No, nie widzę tu nigdzie tego. Chyba że... Yy... Ha, ja nie mogę tu wrócić w ogóle. Jestem ciekawa, którędy ja mam iść yy, jakby dalej. Aha, bo ona mi tu przepuściła. Tylko zerknę, czy tutaj nie ma zapisu.
I was awake again, clear-headed for the first time in what felt like a lifetime. I was back exactly where I left.
No bo cię opętało, no.
A dark forest outside Bright Falls. A gun in one hand, a flashlight in the other. Haunted by my own writing. Alice taken from me. I knew what I had to do. Stop the horror story from coming true. Stop the dark presence.
Czy ja mogę... Nie, nie mogę mapy w ogóle odpalić. Hmm, to mnie gra będzie prowadziła chyba jak za rączkę teraz. O, teraz się gra zapisała. Dobra, <laughs> może być. <laughs> Może być i tak. Nie, nie samouczki, <laughs> nie chcę samouczków. Chcę wyjść. <laughs> No, dobra. Może być... Yy... Sobie zostawimy tę ostatnią walkę na koniec. Matko. A się zgrzałam po prostu dzisiaj z tymi walkami, że masakra. Yy... A nawet pad się nie, nie, nie rozładował za bardzo. Yy. Dobra. Yy. O, cześć Hotaru. Akurat na koniec Alana przyszedłeś. Dzięki bardzo, Rajana. Dobrej nocki ci życzę również. Tak, za tydzień lecimy dalej, także dziękować za dzisiaj. No za tydzień, ogólnie za tydzień może być trochę problem, bo się próbuję spotkać z moją siostrą już od trzech tygodni, więc może nam wypaść w przyszłym tygodniu, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Jakby co, to będę informować, <laughs> czy będzie za tydzień, czy za dwa. Dzięki bardzo, Lawrence, i, i też dobrej nocki ci życzę. Dobrze, dzięki Row Pristine również i dobrej nocki. My się będziemy przełączać na It Takes Two, tylko zrobimy sobie przerwę do dziesięciu minutek, może trochę wcześniej się uda. Um, nie, nie, nie ukończyłam gry jeszcze Hotaru, ale myślę, że jesteśmy już blisko końca. W sensie już na następnym live'ie ukończymy, myślę, Alana. No, także y, zapraszam na przerwę i y, usłyszymy się po przerwie w It Takes Two. <laughs>